Cześć, witam Was. Dzisiaj otworzymy sobie saszetkę kolejną zrobioną przeze mnie. Saszetka z dwoma kartami mistrzów. Tak ona się prezentuje. Tu widać ze znaczkiem Chelsea. Saszetka zawiera dwie karty specjalne ekstra. No i co, zobaczymy co jest w środku. Powiem szczerze, że ten Lewandowski nie jest przypadkiem w tej saszetce. <clears throat> Chciałem go umieścić, żeby no upamiętnić. Upamiętnić to, że grał w Borussii Dortmund. Tak specjalnie tak dlatego go umieściłem. I mamy dwie saszetki. Mamy pierwszego zawodnika, jest nim Leo Messi. Zauważcie, że nie ma tu żadnych statystyk. Yy, mamy tu znaczek. Trochę pusto takie te karty, ale chciałem je, to miały być trochę inne karty z wizerunkiem piłkarza, a nie z tym, yy, ze statystykami, jak gra i tak dalej. Taka karta po prostu taka jak karty z Messi. Nie wiem, były po prostu takie. Bo wiadomo, że jak to karty z mistrzami, to nie trzeba statystyki pokazywać. Także to jest Leo Messi. No i to nasz zawodnik. Zauważcie, <laughs> przycięło go na pół. No nie udało mi się znaleźć innego zdjęcia większego. Znaczy były, ale już się w tym formacie karty nie mieściły. Także tak się prezentuje. Tył jest po prostu zwykły. Nic nie ma z tyłu. Karta, można powiedzieć, ta też w miarę sztywna, jeszcze bardziej sztywna. Jak widzicie, Robert Lewandowski, znaczek. Puste są te karty, ale jeszcze może coś tu kiedyś dokleję. Fajnie mieć takie kartki. Także tak to się prezentuje. Dziękuję za oglądanie. Taka karta do upamiętnienia tego, że Lewy grał w Borussii. Karta taka, można powiedzieć, dla niego. Także w tym filmiku to tyle. Dzięki za oglądanie. Trzymajcie się i cześć.